Cześć, dzisiaj mam dla Was sprzęt bardziej luksusowy. Bmw 528i xDrive, samochód krajowy od pierwszego właściciela, 138 tysięcy kilometrów, 2 litry turbo benzyna, 245 koni, 6 z ogonkiem do setki, napęd na 4 koła, więc fajne urządzenie. Automat oczywiście, samochód krajowy, serwisowany w BMW, ostatni jeden czy dwa przeglądy były robione już poza, a do 16 roku mamy serwisowany samochód w ASO BMW. Auto siedmioletnie, właściwie za chwilę ośmioletnie, jest w stanie wzorowym. Nie mam Wam co tu pokazać w sensie jakichś uszkodzeń, bo ich po prostu nie ma. Do tego stopnia, że nawet tego lakieru nie polerowałem i on jest bardzo ładny i do tego kompletnie bezwypadkowy, bo miał... O! Tu jest jedna brzydka rzecz, tylko na tym przednim zderzaku i ten przedni zderzak to jest jedyny element, który był, nie wiem, czy lakierowany, czy wymieniany i to w ASO BMW kilka lat temu, więc cały jest oryginalny i nie ma uszkodzeń, jest wzorowa. Koła są 18-calowe, 245, 45, 18, guma letnia, to jest Bridgestone w bardzo dobrym stanie. Jest w miarę wyposażona. Nie jest to na pewno najbogatsza opcja, jak to często się widzi w opisach, a w środku wiele braków. Ale ma na przykład tak, zacznijmy od tyłu. Ma kamerę cofania, ma pokrywę bagażnika elektrycznie otwieraną, zamykaną. Jak już tu jesteśmy, to zobaczcie, jak wygląda bagażnik. Ładny, czysty, nic nie podarty. Tu jeszcze dodatkowy schowek, a tu akumulator. Zamykamy. Ma dociąganie drzwi. Fajna opcja. Wszystkie cztery drzwi w ten sposób się... Opcja dość luksusowa. Ma podświetlane klamki. Ma lusterka wszystkie trzy fotochromatyczne, czyli samościemniejące. Wszystkie trzy, czyli oba zewnętrzne i to wewnętrzne. Elektrycznie sterowane szyby razy 4, lusterka elektrycznie regulowane i składane. To też opcja nie jest to standard w BMW. Automatyczne światła, ma automatyczne światła długie, drogowe, ma biksenony oczywiście, halogeny i przeciwmgłowe tylne. Skórzana tapicerka, fotel jest zwykły, ale jest jasna skórzana tapicerka, elektryka oparcia i wysokości i lędźwiowa, a przesuw już jest manualny.
Nawigacja duża, Professional. Cały system iDrive, radio, menu, zestaw głośno mówiący, info o samochodzie, komputer, status pojazdu, co ja chciałem, o, jest wskaźniki, poziom oleju silnikowego, pomiar, potrzeba serwisowa. Badanie techniczne jest do zrobienia i ja to oczywiście ogarnę. Wszystkie przeglądy są ok. Dobra. Kierownica wielofunkcyjna, sportowa, z tempomatem, z limiterem prędkości, sterowanie radiem i zestaw głośno mówiący. Wóz ma 138 tysięcy kilometrów i tak jak mówiłem, miał jednego właściciela. Nawet nie był w leasingu, tylko od początku był na osobę prywatną, więc dość niespotykana opcja. Jest też kamera cofania, o której wspominałem. Wygląda to tak. Tu jeszcze są jakieś tam ustawienia. Linie pomocnicze można wyłączyć. Oznakowanie przeszkód, tam jakieś cuda. Co jeszcze? Lusterko fotochromatyczne wewnętrzne, tak jak mówiłem, tu światełka, jasny sufit, jasna skóra z tyłu, podłokietnik, jest otwór na narty. I chyba nawet jest na narty ten rękaw. Fotel pasażera wygląda tak, więc też jest bardzo ładny. Generalnie bardzo fajne urządzenie i na tle tych okazji ze Stanów, bo to benzyny to przede wszystkim z tamtych lat to ze Stanów, to tu mamy egzemplarz no, właściwie wzorowy. Zajrzyjmy pod maskę. 2 litry turbo, 245 koni. Fajny silnik, jak na swoje osiągi to w miarę jakoś tam rozsądnie się obchodzi ze zużyciem paliwa. Zamykamy. A, ma jeszcze czujniki parkowania, przód i tył. Jest kamera cofania i ma czujniki parkowania przednie i tylne. Kupiony w Inchcape. Instrukcja, książka serwisowa. Książka jest niepouzupełniona, prawdę mówiąc, muszę to zrobić, ale w historii sprawdzałem, więc tam ta historia przebiegowa się jak najbardziej zgadza. Tutaj jest raptem 49 do kwietnia 16, ale jeszcze były przeglądy później w Inchcape'ie.
Specyfikacje, jakieś tam zamówienia, to wszystko mam. Poczekajcie, jeszcze powiem Wam kwotę. Ona chyba niecałe 300 tysięcy kosztowała. Tak, 200, prawie 280 jest specyfikacja, więc no wiadomo, jeszcze można było tu i ze stówkę pewnie dorzucić, ale generalnie jest to nieźle. Nieźle wyposażone auto i w fajnej, fajnej kolorystyce. Bardzo dobrze to się prezentuje.
Właściciel firmy został już przesłuchany.
Pokażę Wam grubość lakieru, tak jak wspominałem. Wóz właściwie dziewiczy poza przednim zderzakiem, co jest dość niespotykane po tylu latach. Ten się uchował, był garażowany w rękach prywatnych. No i zobaczcie. Piątka jest dość grubo lakierowana, czyli tylne błotniki są metalowe i one mają 150, 160 około, to jest standard. Drzwi są już aluminiowe, więc aluminium zawsze jest niemalże dwukrotnie. Normalny standard jest około stówki w każdym aucie. Tutaj mamy 230 i to tak ma być. 225, 216. Dach jest stalowy, więc dach 147. Drzwi kierowcy 228, błotnik 198, 225, pokrywa silnika 188, 213, błotnik 217, 212, 220 drzwi prawe przednie, 226 drzwi prawe przednie, 229 drzwi prawe tylne, 215 i błotnik prawy tylny 170, 140, 180, pokrywa bagażnika 132, 114, 113, 169 na górze, więc tak jak mu wspominałem, cały oryginalny poza przednim zderzakiem. Wzorowy, unikat. Nie ma takich aut. Coś się usmoliłem. Zapraszam Was na autoprofesja.com.pl, tam znajdziecie kilkadziesiąt zdjęć tego auta i szczegółowy opis. Zapraszam też na uzywanahonda.pl, tam znajdują się Hondy od pierwszych, drugich właścicieli z fajnymi małymi przebiegami. Polubcie mój profil na Facebooku Autoprofesja, będziecie na bieżąco z ofertami. Zapraszam też do subskrypcji kanału autoprofesja.tv na YouTube, będziecie na bieżąco z prezentacjami. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.